Cześć! Szydełkowy sześciokątny element. Wykonałam pięć okrążeń, ale tym wzorem możemy tych okrążeń wykonać dużo, dużo więcej. Tutaj dla porównania element z siedmiu okrążeń. Może wygląda nieciekawie, ale w połączeniu prezentuje się świetnie. Zapraszam. Zaczynamy od pętelki i sześciu oczek łańcuszka. Zamykamy w okrążenie oczkiem ścisłym. Pracujemy tutaj na tym kółku. Trzy oczka łańcuszka na pierwszy słupek. Powstanie tutaj dwanaście słupków. Drugi, trzeci, czwarty, piąty, mam pięć, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, jedenasty, dwunasty słupek. Zamykamy okrążenie oczkiem ścisłym. Dalej pięć oczek łańcuszka. Słupek nad słupkiem.
Dwa oczka łańcuszka, słupek nad słupkiem, dwa oczka łańcuszka, słupek nad słupkiem, dwa oczka łańcuszka, słupek nad słupkiem. Pracujemy tak całe okrążenie. Zamykamy oczkiem ścisłym. Wkłuję szydełko tutaj w trzecie oczko łańcuszka początkowe i oczko ścisłe. Drugie okrążenie naszego elementu gotowe. Dalej trzy oczka łańcuszka na pierwszy słupek i jeszcze jeden słupek tutaj w tym samym miejscu. Dwa oczka łańcuszka, słupek i jeszcze jeden. Wszystkie powstały na pierwszym słupku z poprzedniego okrążenia. Dwa oczka łańcuszka, słupek, dwa oczka łańcuszka, słupek, słupek, dwa oczka łańcuszka, słupek i jeszcze jeden. Wszystkie powstały na słupku z poprzedniego okrążenia. Dwa oczka łańcuszka. Tutaj powstaje jeden słupek, dwa oczka łańcuszka. Na kolejnym słupku dwa słupki, dwa oczka łańcuszka i jeszcze dwa słupki. Tak ma to wyglądać. W ten sposób powstaje całe okrążenie.
I oczko ścisłe. Trzy oczka łańcuszka na pierwszy słupek i słupek nad kolejnym słupkiem. I tutaj na tym łuku powstaną dwa słupki. Mam cztery w tej chwili. Dwa oczka łańcuszka, jeszcze dwa słupki na łuku i słupek nad słupkiem. Mamy cztery słupki, dwa oczka łańcuszka i cztery słupki. Dwa oczka łańcuszka, słupek nad słupkiem. Dwa oczka łańcuszka, słupek nad słupkiem i jeszcze jeden. I na łuku dwa słupki, dwa oczka łańcuszka i dwa słupki. Słupek nad słupkiem, słupek nad słupkiem. Tak ma to wyglądać w tej chwili. Dwa oczka łańcuszka, słupek nad słupkiem. Dwa oczka łańcuszka, słupek nad słupkiem. Tutaj nic się nie zmienia w tych miejscach. Tutaj dodajemy po dwa słupki w każdym okrążeniu. Okrążenie zamykamy oczkiem ścisłym. Trzy oczka łańcuszka na pierwszy słupek, słupek nad słupkiem, słupek nad słupkiem, słupek nad słupkiem. Na łuku dwa słupki, dwa oczka łańcuszka i dwa słupki.
Słupek nad słupkiem, słupek nad słupkiem, słupek nad słupkiem, słupek nad słupkiem. Na początku były dwa słupki, dwa oczka łańcuszka, dwa słupki. Dalej cztery słupki, dwa oczka łańcuszka, cztery słupki i tak dalej. Sześć, dwa oczka łańcuszka, sześć. Tych okrążeń możemy wykonać ile potrzebujemy. Tutaj mam większy element. Zobaczcie. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć słupków. Tutaj, gdzie mamy jeden słupek, cały czas jeden słupek. Pracujemy do końca okrążenia. Zamykamy oczko ścisłe. Mój element ma odpowiednią wielkość. Przechodzę tutaj na łuk oczkami ścisłymi. Na każdym słupku oczko ścisłe. Tak to wygląda. Elementy prawymi stronami do siebie i zszywam na lewej stronie półsłupkami. Na każdym słupku półsłupek. Wkłuwam szydełko w ten słupek i w odpowiedni słupek na drugim elemencie. I półsłupek. Musimy to zrobić oczywiście bardzo dokładnie. Tutaj, gdzie mam dwa oczka łańcuszka, wykonam jeden półsłupek.
I dalej. Te dwa słupki, półsłupek. Na dwóch oczkach łańcuszka jeden półsłupek. Jest to najprostszy sposób złączenia tych elementów, ale jeżeli chcesz połączyć je inaczej, możesz wypróbować moje inne sposoby. Link w opisie. Łączę się z kolejnym elementem, tak samo. Takie szydełkowe elementy możesz wykorzystać do wykonania kocyka, narzuty, bluzeczki, czego tylko chcesz. To jest lewa strona, a to jest prawa strona naszej robótki. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.